Czy wiesz, ile musisz zarabiać i jaka będzie rata kredytu, jeśli chcesz kupić nieruchomość w Wielkiej Brytanii za trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy funtów? Więc załóżmy, że masz dziesięć procent wkładu, to będzie trzydzieści siedem i pół tysiąca funtów, e, więc wtedy pożyczasz, czyli Twój kredyt wyniesie trzysta trzydzieści siedem tysięcy i pięćset funtów. Zarobki, które są potrzebne w jedną lub dwie osoby na taki kredyt, to siedemdziesiąt pięć tysięcy funtów brutto rocznie, o ile nie masz jakichś większych zobowiązań, bo jeśli masz, to te zobowiązania obniżą Twoją zdolność kredytową. No i teraz płatności. Więc jeśli wybierzesz fixa na pięć lat, dzisiaj jest to tańsza opcja, oprocentowanie jest cztery przecinek siedem procent, Twoja rata wyniesie tysiąc siedemset pięćdziesiąt funtów i czterdzieści pensów. Jeśli wybierzesz fixa na dwa lata, oprocentowanie pięć przecinek dziewiętnaście procent, Twoja rata wyniesie tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden funtów i szesnaście pensów. A co ze stamp duty? Więc jeśli kupujesz nieruchomość w Wielkiej Brytanii, e, za określoną sumę lub w określonych okolicznościach, może być, e, do zapłacenia podatek stamp duty. Więc jeśli jesteś first time buyer, kupujesz pierwszy raz, e, to stamp duty wyniesie zero. E, Jeśli, e, zmieniasz nieruchomość, sprzedajesz jedną, kupujesz drugą, jesteś wtedy home mover, stamp duty wyniesie sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt funtów. Jeśli masz już jakąś inną nieruchomość, e, na przykład w Polsce i kupujesz taką za trzysta siedemdziesiąt pięć, twoje stamp duty, twój podatek wyniesie siedemnaście i pół tysiąca funtów. Więc jeśli chcesz, żebyśmy dla Ciebie zbadali, e, za ile możesz kupić, e, e, czy masz szansę na kredyt, jest też bardzo dużo opcji w tej chwili z kupna, kupna w ogóle bez depozytu. Zapraszam do kontaktu ze mną i z moim zespołem. Dzięki i do zobaczenia. Hej!